Mam nadzieję, że nie będę tego żałować, bo jak widzicie za oknem jest śnieg, ale już mnie tak te okna dobijały. Chciałam je umyć i czekałam dosłownie 3/4 dnia, no nie przesadzajmy, połowę dnia, aby temperatura była -1 lub 0, abym mogła umyć te okna i aby ta woda nie zamarzła na szybie. Już widzę, że będą zacieki i będzie to średnie, ale może i to dobrze, bo dzięki temu umyję okna 2 razy i lepiej je wyczyszczę po remoncie. Na ten moment jedno okno. Zobaczę jutro, jak to będzie wyglądać. Jeśli w miarę, to potem wezmę się za kolejne. Wczorajsze mycie okien zakończone sukcesem, także dzisiaj lecimy z tym. I też powiem Wam, że jest bardzo wcześnie rano, bo wyprzedzam fakty. Prawdopodobnie będą dzisiaj lekkie opady śniegu. Jest temperatura 0 stopni Celsjusza, więc dam radę, zrobię to i to już będzie kolejne sprzątanie odhaczone w tym pokoju. Za chwilę pokażę Wam już zrobione listwy przez mojego męża. Pięknie zaakrylowane, czy tam zasylikonowane, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa. Wygląda to naprawdę świetnie i warto było jednak zrywać te drewniane, chociaż serce trochę bolało, bo to była kwestia już estetyczna, nieużytkowa, jednak teraz jest po prostu genialnie. Lecę z myciem okien i zapraszam. Okej, zrobione. Jestem z siebie dumna, bo przede mną dzisiaj wyjazd do miasta i będę musiała na pewno dużo czasu poświęcić na ogarnianie tam sprawunków, więc jak teraz już coś zrobiłam, no to już mam od razu czystą i taką lekką głowę. Tym bardziej teraz zabieram się za trening, bo wiem, że jak wrócę z miasta z zakupów, to nie będę miała na co siły, więc za chwilę lecę robić trening.
Muszę Wam powiedzieć, że właśnie jem, albo inaczej zamierzam jeść, takie klopsiki. Wygląda to w miarę zachęcająco, prawda? Dodałam jeszcze pietruszki, żeby to sobie jakoś umilić. Zmierzam do tego, że jest to tak niedobre. My w domu w ogóle nie kupujemy takich dań jakby gotowych, typu klopsiki, jakieś zupy, bigosy, surówki, wszystko robimy sami. I powiem Wam szczerze, że to jest tak okropne, a wiem, że moja mama kupiła jeden z lepszych na pewno wariantów. I to są klopsiki w sosie pomidorowym. No powiem Wam, dla mnie to pachnie trochę jak takie jedzenie dla psa. Także zjem to, bo ja jedzenia nie wyrzucam i naprawdę rzadko kiedy czegoś nie jem, bo mi nie smakuje albo nie wiem, coś wyrzucam. Więc to zjem, ale jest to dla mnie no, cenne przypomnienie, że nie należy kupować takich rzeczy. I naprawdę podziwiam te osoby, którym sytuacja finansowa nie pozwala w życiu na to, żeby na przykład właśnie kupić dobrej jakości mięso, nie wiadomo jak wydziwiać. I zazwyczaj są to jakieś takie gotowe dania, żeby się na szybko posilić w pracy. Naprawdę współczuję, bo to jest nic dobrego. Chyba widzicie po mojej buzi, że walczę. Makijaż zrobiony. Ostatnio odkryłam, słuchajcie, taki nowe połączenie kosmetyków, a raczej cieni na powiekach. Tak, nie wiem, jak będziecie najlepiej widzieć. Jest róż i jest taki grafit ciemny, trochę nawet zgniły zielony i to naprawdę wygląda fenomenalnie, bo nie jest tak landrynkowo-różowo na tych powiekach, ale też nie jest tak szaroburo i ponuro. Jeśli chodzi o zapach, bo wyjeżdżam, to dzisiaj odpowiednik Sì Passione Intense, Adagio Woman Eau de Parfum Affection Lily Affection z firmy J. Fenzi. I jeśli chodzi o ten zapach, to jest naprawdę taki sam. No wiadomo, są pewne różnice, jak Sì od Giorgio Armani Sì Passion.
To takie czerwone. I powiem Wam, że cieszę się, że mam ten zapach, bo to mi pokazuje, że raczej nie będę miała potrzeby nigdy kupować oryginalnego tego czerwonego Sì, z tego względu, że ten zapach jest bardzo zmysłowy, taki kobiecy i idealny na randki, na takie dosyć nocne wyjścia, imprezki. Ja takich okazji mam w swoim życiu mało, więc mam wrażenie, że taki zapach by się marnował. Używam go dziś dlatego, że jest zimowo, więc zapach fajnie będzie się odbijał. No i jest go mało, więc zależy mi, żeby go zużyć, żeby nie zabierał mi już miejsca i żeby też wyrobić sobie zdanie już takie ostateczne na temat czerwonego Sì. Oczywiście, jeśli miałabym Sì, tak wiecie, po prostu, to na pewno bym się bardzo cieszyła i używała, ale jeśli chodzi o mój zakup, o moją decyzję zakupową, to raczej nie. Ale dziękuję bardzo, że mogę sobie przetestować i się upewnić. Cześć kochani, dziś będzie dla mnie <laughs> bardzo intensywnie, a dla Was myślę, że ciekawie. Pokażę w końcu Wam z bliska te listwy, jak one zostały przez mojego męża zamontowane i wykończone. No i dzisiaj będę już tak całkowicie gruntownie je czyścić przy panelach. Pokażę Wam, o co chodzi, żeby było już naprawdę wszystko czyściutko na tip-top. Będę tak, wiecie, szorować wręcz podłogę, bo można by powiedzieć, że remont oficjalnie zakończony, jeśli chodzi prawie o tą ścianę. Mamy w planach, tak jak Wam powiedziałam, zabudowę do szafy i listwy LED i wiemy, jak to zrobimy, ale musimy zatrzymać pracę ze względu na to, że przed nami imprezowy tydzień i ostatnie, czego byśmy chcieli w domu, to bałaganu. Dlatego tak, a nie inaczej, przez jakiś czas będzie bez zmian, ale tak jest też pięknie i cudownie. Pokażę Wam w ogóle, jak ja będę to robić, czyli mam zmywacz do paznokci, ściereczkę i waciki. Mam takie przeczucie, że zbyt wiele pracy nie będzie, bo mój mąż starał się już sam wszystko doczyścić, ale wiecie, jak to ja, musi być wszystko na tip-top, więc jeszcze to trochę go tam poprawię. <laughs> I zapraszam, pokazuję Wam listwy. No zresztą tak sobie myślę, że już widzieliście pewnie te listwy. To nie jest tak, że po raz pierwszy zobaczycie je już zamontowane. No zobaczcie. Uważam, że wygląda to fenomenalnie i cieszę się, że summa summarum się zdecydowaliśmy na to i na rozbiórkę tamtych starych, bo teraz jest naprawdę świetny efekt. Jeszcze pokażę Wam, w co się będę bawić, że tak powiem. Widzicie, tutaj jakieś takie rzeczy chcę poczyścić. Nie wiem, na ile mi się to uda, bo to jest pozostałość po poprzednich listwach. Powstały takie zadrapania, które nie wiem, czy mi się tak uda od razu usunąć, czy nie. Jednak uważam, że wygląda to naprawdę zacnie.
Muszę Was zabrać na dwór i pokazać, jak jest pięknie, jak magicznie. Tak sypie śnieg. No powiem Wam, że już ledwo co mogę stopy tak lekko postawić, bo jak jest taki wielki śnieg, to aż trudno nawet tę stopę potem wyciągnąć jest. Niesamowite. Po prostu niesamowite. Patrzcie na to. Co za magia. To są jeżówki. No faktycznie może i warto było ich nie ścinać, <laughs> bo teraz wyglądają tak uroczo. Tuje w śniegu, no wyglądają ekstra. Nawet hortensja, zobaczcie. Taki czubek biały. Jak to pięknie wygląda. Magia. No i słuchajcie, zmierzamy do krainy pełnej lodu i śniegu, czyli do lasu. Widać las w oddali, zobaczcie, cały ośnieżony. Jestem ciekawa, czy ja sobie w ogóle poradzę, jeśli chodzi o dojście na pieszo tam do lasu, bo to będzie dosyć wymagająca trasa. No jest niesamowicie. Jeny, ile to taki śnieg może dać człowiekowi radości, naprawdę. I to jest tak niesamowite, że my w Polsce mamy tyle pór roku. No tyle to może nie tyle, ale no mamy jakąś zmianę, różnorodność. To jest niesamowite. Jesteśmy teraz w lesie. Boże, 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 jest tak pięknie, tak magicznie. Nie wiem, za każdym razem nie wiem, czy w ogóle wideo to w jakikolwiek sposób oddaje. Ja cię kręcę. Naprawdę. Amazing. Nie ukrywam, że nie spodziewałam się, że faktycznie będzie mrozek, bo myślałam, że jest troszeczkę na plusie i ten śnieg jest po prostu tylko takim dodatkiem, ale rączki mi marzną, nie powiem, że nie. Jednak to jest warte uwiecznienia, to jest po prostu coś niesamowitego, no. Jeszcze ten śnieg tak delikatnie w lesie pruszy. Ja wiem, że się zachwycam, że już macie pewnie dosyć, bo może ktoś mieszkał w górach, w jeszcze piękniejszym miejscu i tak naprawdę śniegu to ma po dziurki w nosie, ale no dla mnie to jest jakieś wydarzenie, nie ukrywam.
I wiecie co? Muszę wytrzeć nos. Jak tak jest śnieżnie, to ja sobie dopiero przypominam, że ja mieszkam na wsi i że za chwilę mogę być faktycznie odcięta od życia, od internetu, od jakichś tam dojazdów, wyjazdów. Nie wiem jak was, ale mnie, jak się zapewne domyślacie, skoro jestem z gospodarstwa. Tata, gdy była taka pogoda, gdzie nie można było przejechać niczym, woził do szkoły ciągnikiem, traktorem i przyjeżdżał po mnie też ciągnikiem. I wiecie co, jeszcze pal 6, jakąś podstawówkę, gdzie dzieciaki są małe albo no, są po prostu z okolic, tak? A co innego jak mnie tata do miasta kiedyś wiózł ciągnikiem. I ja się wtedy tego tak wstydziłam. Czułam się taka, wiecie, nie wiem, naznaczona. Bo kompletnie nie kumałam tego. Boziu, jak to jest pięknie. Kompletnie nie kumałam tego, że to jest moja wartość, że nie powinnam się tego wstydzić, w jaki sposób zostałam wychowana, gdzie się urodziłam, w jakiej rodzinie itp. itd. Ale do tego doszłam później. Mam nadzieję i tak myślę sobie, że w miarę szybko się zreflektowałam i zrozumiałam, że to jest tak naprawdę ogromny skarb i ogromna wartość, jaką ja wynoszę z domu. No ale były takie czasy, kiedy przypałem było to, że mnie tata wiózł ciągnikiem do szkoły, nie? <laughs> Teraz tak sobie myślę, że ciekawe, jakby moja córka zareagowała, jakbym po nią przyjechała ciągnikiem. Myślę, żeby była zachwycona, zadowolona, a teraz jest zupełnie inna narracja. Wręcz to jest, ciągnik jest bajerem, tak? Że można wsiąść w ciągnik, pojechać na wakacje do wujka, cioci, dziadków, którzy mają gospodarstwo i przejechać się ciągnikiem. No a kiedyś to było takie... No, stereotypy na szczęście, ta walka z tymi stereotypami nie idzie na marne, także... No nie, no jakbym, wiecie co, się obudziła w takim śnie, jest tak estetycznie, tak pięknie. Och, och, och. Słuchajcie, kochani, powiem nieskromnie, że jestem po prostu zachwycona tym efektem. I już teraz też klaruje mi się, w jaki sposób zrobić te <laughs> W jaki sposób zrobić te listwy maskujące właśnie. W ogóle ten materiał zasłon jest genialny, taki no bardzo jakościowy, trochę taki len, naturalny, jutowy. Przypomina w ogóle dla mnie oczywiście takie zasłony hotelowe. No jest mega. Oczywiście ja to jeszcze jakoś fajnie podepnę. No ale no zobaczcie to. No jest po prostu przecudnie. I te listwy tak się pięknie teraz komponują i łączą. To właśnie jest taki typ zasłony, który nie musi być jakoś pięknie ułożony. On ma być taki na luzie, dosyć naturalny. Pięknie to wygląda. Jeszcze z tą, słuchajcie, sztukaterią teraz. No jestem zachwycona. Także misja <laughs> zakończona sukcesem. Teraz słuchajcie, czas na bardzo miły element w całym temacie remontowania. Mianowicie dekoracje. Podnosiłam, słuchajcie, rzeczy z całego domu, które uważam, że mniej więcej wpisałyby się tutaj w klimat tego pokoju kolorystycznie. Czy funkcjonalnie, to jeszcze nie wiem, zobaczymy. No i co? Bardzo podoba mi się taka statuetka, <laughs> że tak powiem, taki posąg popiersie. No wygląda to niezwykle elegancko, ale ono jest szare. Nie wiem, czy to by tutaj w miarę pasowało. Też bez przesady, nie wszystko musi być w beżach, prawda? Ale na pewno z tego, co widzę, to świetnie sprawdzi się coś takiego, czyli napis home. Ja powiem Wam tak, słyszałam i widziałam wiele publikacji na temat tego, że takie napisy są siarą, że już się nie powinno czegoś takiego we wnętrzach używać. Słuchajcie, to się zmienia wszystko jak w kalejdoskopie. Jeszcze jakiś czas temu to był szał na to. Wszyscy chcieli mieć jakiś napis home, home, sweet home. Wszędzie były napisy na ścianach, na właśnie półeczkach, szafeczkach, były wszędzie. A teraz ponoć to siara. No i teraz tak. Mam też jeszcze taki subtelny, delikatny obrazek. Tylko tutaj widzę, że on nie miałby na czym stanąć, musiałby być oparty. Mam też taką dynię. Myślę, że ona kolorystycznie też by się w miarę jakoś tutaj wkomponowała. Oprócz tego standardowo są te moje obrazki, które ja sama narysowałam, czy tam naszkicowałam. One owszem pasują ze względu na to jasne drewno, jest jak gdyby spójniej, uważam, z podłogą. To drewno tak bardzo nie rzuca się w oczy. Ale jeszcze chciałabym Wam coś innego pokazać. Mianowicie To. Tu jest inny napis, moja rodzina, moje wszystko. Znaczy nie tyle co napis, drewno, drewno jest ciemniejsze. Pytanie, czy ono tutaj będzie pasować tak bardzo. Wiecie, ja się już naprawdę czepiam i wymyślam, bo wszystko, co tutaj wybrałam, pasuje. Tu nie ma jakiegoś, nie wiem, jaskrawego, żółtego koloru, tylko wszystko jest i tak spójne kolorystycznie, więc po prostu wybiorę to, co jest minimalnie lepsze. Śmiało piszcie, co byście jeszcze tutaj widzieli. No, wielkimi krokami nadchodzą święta, więc za jakiś czas ja, słuchajcie, będę tutaj dawać takie ozdoby świąteczne, ale też nie chcę przyspieszać tego procesu, żeby za szybko te ozdoby się nie pojawiły, bo wiem już sama po sobie z doświadczenia, że im szybciej te dekoracje się pojawią, tym mniej jak gdyby się cieszę, nie potrafię tego opisać, ale to się tak jakoś rozkłada w czasie ta radość świąteczna, że nie ma potem takiego wow. Tak mam osobiście, więc mam fajne ozdoby świąteczne, za jakiś czas one się tutaj pojawią, ale jeszcze w dzień, w którym ja to nagrywam, bo kiedy to widzicie, to jest zawsze obsuwa czasowa, ale dzisiaj, słuchajcie, 27 bodajże listopada, tak, listopada chyba tak się odmienia, 27 listopada, 27, <laughs> nieważne, 2, 7, 11, 2025 i jeszcze się nie śpieszę. Jeszcze będzie czas, wszystko poustawiam. No dobra, i ostatnia rzecz, ostatnie dwie rzeczy, dosyć okazałe, to jest taki wazon, też w formie popiersia i tutaj są, słuchajcie, zasuszone rośliny, znaczy zasuszony Mikołajek, którego ja nienawidzę za zapach, ale on jest fenomenalny właśnie do takich bukietów, do tego, aby go zasuszyć. Też uważam, że genialnie swego czasu wygląda w ogrodzie, bo on tak, no, dodaje czegoś takiego, no właśnie dzikiego. I to też ten efekt mi się bardzo podoba. No zobaczymy. I coś bardziej subtelnego, takiego uniwersalnego. Czyli słuchajcie, oczywiście taki beżowy wazon, taka, wiecie, takie nawiązanie trochę do Kany Galilejskiej. No do tych takich klimatów, bo to jest handmade, to jest gliniane, a tu są takie piękne, słuchajcie, nawet nie wiem jak to nazwać, Ala liście palmy, jakiegoś bambusa, pięknie to wygląda. I teraz pytanie, czy znowuż to nie jest zbyt ciepłe kolorystycznie. Ja też nie chcę swojego pokoju jakoś zastawić bardzo, bo no bardzo często kursuję tutaj, <laughs> że tak powiem, ze wszystkim, przestawiam, plus nagrywam, więc nie chcę, żeby te dodatki zabierały uwagę, tylko żebym ja była na planie numer 1, a one były gdzieś tam w tle. Więc muszę się zastanowić, jak to zrobić, żeby to wszystko, słuchajcie, miało ręce i nogi. Okej, na spokojnie. Kusi mnie trochę faktycznie ta szarość, żeby wyjść z tego takiego klimatu beżowego, tylko czymś przełamać to kolorystycznie. Zobaczycie za chwilę, co ja tutaj wykombinowałam. No i słuchajcie, na ten moment jest coś takiego. Faktycznie zostawiłam te bazie, że tak powiem, bo wydaje mi się, że one wniosą trochę też takiego zimowego klimatu. Raczej nie jeśli chodzi o design, ale po prostu ustawiłam sobie dyfuzor, bo mam na niego ochotę puszczać sobie właśnie taką fajną parę i no wdychać jakieś fajne olejki. Jeśli chodzi o ozdoby, to jest, tak jak Wam wspominałam, bardziej w szarości, żeby trochę przełamać to wszystko. Zresztą jak tak teraz patrzę, to wydaje mi się, że ta szarość też fajnie nawiązuje tutaj do tej szafy. No i teraz jeszcze to, co chciałabym <laughs> Wam pokazać, co jest dla mnie totalnym hitem i odkryciem i tego się nie spodziewałam, to zobaczcie to. Ogarnęłam, że perfumy z Elie Saab mogą stać na tych takich swoich, nie wiem, tłoczeniach, przecięciach, że one nie muszą tylko stać tak, one mogą stać na boku, na przodzie. No mnie po prostu, słuchajcie, zatkało kakao. <laughs> Odkryłam to, a zobaczcie, ten zapach się prawie już mi skończy. Na tę porę roku, na tę temperaturę jest po prostu fenomenalny. Myślę, że niebawem go zużyję i jak już będziecie oglądać tego vloga, to już będzie zużyty. Ale zapach, im dłużej go mam, tym bardziej go lubię i jedno jest pewne, Elie Saab robi genialne zapachy. No i słuchajcie, tym akcentem żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za uwagę. Oczywiście to, co widzicie tutaj, będzie się jeszcze zmieniać. Ja będę to wszystko dopracowywać. No w końcu jeszcze przed nami zabudowa szafy i listwy LED, ale to już będzie trochę inny wymiar pracy, bo już bardziej tak na luzie, wydaje mi się, i już po prostu widzimy, jak to wszystko wygląda, bo na początku to było trochę takie, no nie tyle co ryzykowne, ale trochę jakbyśmy błądzili po ciemnym pokoju. Nie wiedzieliśmy, czy to jest dobry pomysł, czy to będzie pasować, a teraz już po prostu jest pełen obraz, tylko dosłownie wisienka na torcie. Więc do następnego. Mua.